Cześć, tu Czarek z Pix Fly kropka p l. Razem z cyfrowe kropka p l zapraszam Was na prezentację automatycznych funkcji drona D J I Mavic trzy. Chodźcie ze mną, będzie ciekawie. Dron D J I Mavic trzy to dron przeznaczony do rejestrowania wysokiej jakości materiałów foto-wideo z powietrza. Dlatego jego kluczowym elementem jest nowy aparat Hasselblad L dwa D dwadzieścia C. Podstawowa kamera została wyposażona w matrycę cztery trzecie dwadzieścia megapikseli, która pozwala nagrywać wideo pięć przecinek jeden K do pięćdziesięciu klatek i cztery K do stu dwudziestu klatek. Obiektyw to odpowiednik formatu dwudziestu czterech milimetrów i pozwala na rejestrowanie obrazów odległości od jednego metra do nieskończoności. Zastosowano w nim zmienne przesłony w zakresie od f dwa przecinek osiem do f jedenaście. Drugi z aparatów odpowiada za zoom. Tutaj Hasselblad zastosował mniejszą półcalową matrycę oraz optykę będącą odpowiednikiem obiektywu o ogniskowej stu sześćdziesięciu dwóch milimetrów i przesłonie f cztery przecinek cztery. Tak dobrany sensor pozwala na rejestrowanie obrazów z dwudziestoośmiokrotnym zoomem hybrydowym, dzięki któremu możemy wygodnie robić rekonesans i planować nasze ujęcia. Przejdźmy zatem do omówienia inteligentnych trybów lotów. Dzięki nim możemy skupić się na obsłudze drona, który unika przeszkód z każdej strony dzięki zaawansowanemu systemowi wspomagania pilotu A P A S w wersji pięć zero. Sprawdzę dla Was, jak sprawują się poszczególne funkcje trybów inteligentnych podczas użytkowania drona w terenie. Zanim aktywujecie inteligentne tryby w Waszym dronie, upewnijcie się, czy miejsce, w którym będziecie latać, jest wolne od przeszkód. Zwróćcie szczególną uwagę na to, czy nie ma w pobliżu ludzi i zwierząt bądź drobnych obiektów takich jak gałęzie drzew czy linie wysokiego napięcia. Focus Track obejmuje trzy tryby. Są to Spotlight, Point of Interest oraz Active Track. Spotlight. W tym trybie po zaznaczeniu obiektu dron nie będzie automatycznie podążał za nim. Kamera zostanie zablokowana na obiekcie i będzie go utrzymywała w centrum kadru. Możemy manewrować dronem przy pomocy kontrolera. Tryb ten obsługuje zarówno obiekty statyczne, jak i ruchome, takie jak pojazdy, łodzie i ludzie.
Point of Interest. Dron w tym trybie po zaznaczeniu śledzi obiekt, poruszając się po trasie eliptycznej. Maksymalna prędkość lotu w tym trybie to piętnaście metrów na sekundę i może być regulowana tak samo jak i wysokość i odległość od obiektu. Tryb ten obsługuje zarówno obiekty statyczne, jak i ruchome, takie jak pojazdy, łodzie i ludzie. Active Track. Po włączeniu funkcji Active Track dron podąża za dowolnym obiektem, niezależnie od tego, czy jest to pilot drona, samochód czy łódź. Dron może śledzić obiekty z ośmiu kierunków. Domyślnie ustawione jest śledzenie z tyłu. Kierunek śledzenia można zmieniać w trakcie działania tego trybu. Jak uruchomić Focus Track? Wystartuj dronem. Następnie w aplikacji D J I Fly zaznacz ramkę wokół obiektu lub dotknij rozpoznany obiekt. Domyślnym trybem jest Spotlight. Aby przełączać się pomiędzy trybami Spotlight, Active Track i P O I, należy wybrać odpowiednią ikonę. Klikamy Go, aby uruchomić funkcję Focus Track i Stop, aby go zatrzymać. Nie zapomnijcie o włączeniu migawki, aby rozpocząć nagrywanie lub zrobić zdjęcie. Kolejnym trybem jest Master Shots. Master Shots służy do automatycznego nagrywania i edycji materiału. Dron D J I Mavic trzy sam wybiera odległość, schematy dotyczące scenerii i tworzy filmowe ujęcie w zależności od tego, w jakiej odległości znajduje się zaznaczony obiekt. Po zakończeniu nagrywania automatycznie edytuje nagrany materiał. Różne rodzaje dostępnych schematów umożliwiają nagrywanie fantastycznych ujęć dzięki jednemu kliknięciu. Jak korzystać z Master Shots w dronie D J I Mavic trzy? Wystartuj i znajdź odpowiedni kadr. Po zajęciu pozycji startowej dotknij ikony Master Shots po prawej stronie ekranu i naciśnij ikonę plus lub narysuj ramkę wokół obiektu i naciśnij start, aby rozpocząć nagrywanie. Po wykonaniu ujęć dron wróci w miejsce, z którego rozpoczął nagrywanie. Hyperlapse to grupa czterech automatycznych trybów dostępnych w aplikacji D J I Fly. W trybie Free dron automatycznie wykonuje ujęcia i generuje film poklatkowy. W jego trakcie można kontrolować pułap, prędkość lotu i kąt widzenia kamery. Przed uruchomieniem tego trybu trzeba ustawić interwał czasowy, timelapse i czas nagrywania filmu.
Circle również uruchamia nagrywanie filmu poklatkowego przy jednoczesnym okrążaniu obiektu. Course Lock umożliwia użytkownikowi ustalenie kierunku lotu. W tym czasie użytkownik może wybrać obiekt, wokół którego dron ma lecieć, lub nie wybierać żadnego obiektu, zachowując możliwość sterowania orientacją drona i gimbalem. Waypoints. W tej opcji możemy zdefiniować do pięciu punktów kontrolnych, pomiędzy którymi dron się przemieszcza, robiąc zdjęcia, a następnie generując film poklatkowy. Quick Shots. Tryby fotografowania Quick Shots obejmują Dronie, Rocket, Circle, Helix, Boomerang i Asteroid. Dron D J I Mavic trzy nagrywa zgodnie z wybranym trybem fotografowania i automatycznie generuje krótkie wideo. Poszczególne funkcje wyglądają następująco. Drone. Dron leci do tyłu i wznosi się z kamerą zablokowaną na fotografowanym obiekcie. Circle. Dron okrąża obiekt. Helix. Dron wznosi się i wykonuje spiralę wokół obiektu. Boomerang. Dron leci wokół obiektu po owalnym torze, wznosząc się w miarę oddalania od punktu startu i opadając w miarę powrotu. Punkt startowy drona stanowi jeden koniec długiej osi owalu, natomiast drugi koniec znajduje się po przeciwnej stronie obiektu niż punkt startowy. Asteroid. Dron leci do tyłu i w górę, wykonuje kilka zdjęć, a następnie wraca do punktu startowego. Generowany film rozpoczyna się od panoramy najwyższego położenia, a następnie pokazuje widok z drona podczas opadania. Ostatnim z omawianych przeze mnie trybów jest tryb panoramy. D J I Mavic trzy posiada cztery podtryby panoramy. W pierwszym z nich dron wykonuje panoramę sferyczną. Drugim trybem wykonamy panoramę stuosiemdziesięciostopniową. Trzeci tryb służy do wykonania panoramy szerokokątnej, na którą składa się dwadzieścia jeden zdjęć. Ostatnim trybem jest tryb panoramy pionowej. Na sam koniec zapraszam do obejrzenia ujęć, które zostały wykonane dronem D J I Mavic trzy.
Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Trzymajcie się.